Ach, uwielbiam takie rześkie poranki. Zwłaszcza po nocy pełnej koszmarów, w których bez przerwy śni mi się, że umieram przebity włócznią, a zachwycony tłum rozrywa mnie potem na strzępy.
Wiem doskonale, o czym mówisz, przyjacielu. Mnie samemu często zdarza budzić się w nocy z krzykiem i płakać ze strachu w ciemności.
No właśnie. Czym tak naprawdę jest strach? I co jest w nim takiego, że tak bardzo nas paraliżuje?
No cóż, gdybym był psychologiem, odpowiedziałbym pewnie, że to jedna z najsilniejszych ludzkich emocji, będąca jednocześnie najstarszym narzędziem ewolucji, które pomagało nam ludziom uniknąć nagłej i niespodziewanej śmierci z łap i paszcz krwiożerczych drapieżników.
Z przewrotnej konstrukcji twojej wypowiedzi domyśliłem się, że jednak nie jesteś psychologiem. <laughs> A mimo to czuję głęboką chęć porozmawiania z tobą o moich innych problemach. Czy mógłbym się zapisać na jakąś sesję?
Tylko poprawkową. Niestety wszystkie pozostałe terminy mam już zajęte.
Oj, bardziej chodziło mi o przygodową sesję w świecie młotka. Poprawkowa niestety nie brzmi zbyt zachęcająco.
Rozumiem, że wolałbyś coś bardziej przedchęcającego.
No być może. Wracając do tematu, czy nie wydaje ci się, że z kolei manipulacja strachem to jedno z najstarszych narzędzi władzy?
Mówisz oczywiście o wyrachowanym stwarzaniu fikcyjnego wroga, przekonywaniem ludzi, że gdzieś tam czyha na nich śmiertelne niebezpieczeństwo, podczas gdy nic takiego nie ma realnie miejsca.
A konsekwencją tych działań jest najczęściej wojna, w której ludzie, którzy w ogóle się nie znają i pierwszy raz widzą na oczy, rzucają się sobie do gardeł, zabijają się wzajemnie w imię wymyślonej ideologii.
Chętnie porozmawiałbym z tobą o homoseksualizmie, ale niestety nie ma o czym rozmawiać, ponieważ w naszych czasach jest on ogólnie akceptowany i nikt nie robi z tego powodu problemu.
A myślisz, że to się kiedykolwiek zmieni?
Szczerze wątpię. Miłość to miłość i ciężko mi sobie wyobrazić, by ktokolwiek mógł jej zabraniać. No bo niby na jakiej podstawie? Narzuconej przez kogoś definicji moralności?
Kto wie, społeczeństwo zajęte wewnętrzną walką nie ma czasu patrzeć władzy na ręce.
Rozumiem, że patrzenie władzy na nogi nie ma za bardzo sensu.
A, no ale wtedy najczęściej widać jej dupę.
Niezbyt komfortowo czuję się z tą wizją.
Skoro o uczuciach już mowa, muszę ci się przyznać, że nigdy nie byłem zbyt dobry w ich okazywaniu. Podobnie moi rodzice. Zawsze na przykład wiedziałem, że ojciec był zły, ale jakoś nigdy nie usłyszałem od niego, że mnie kocha.
No właśnie. Kochać.
Jak to łatwo powiedzieć.
Prawda? No jednak my mężczyźni mamy z tym pewien kłopot. Zupełnie jakby okazywanie uczuć było czymś zdecydowanie niemęskim.
No pewnie dlatego, że od dziecka wmawia się nam, że okazywanie emocji jest czymś złym, że należy być twardym, a nie miętkim. A przecież emocje są nieodłączną częścią naszego wewnętrznego kompasu, z którym powinniśmy być w pełni zsynchronizowani.
Mówisz oczywiście o naszym wewnętrznym głosie, czyli tak zwanej intuicji.
No przecież to tak jakby zabronić używania w pełni sprawnej lewej ręki tylko dlatego, że kultura tego wymaga. Skoro natura nas w to wyposażyła, czemu mielibyśmy to odrzucać?
Wydaje mi się, że stoi za tym pewien pragmatyzm.
Prymitywne społeczeństwa potrzebowały silnych i skupionych samców, ponieważ właśnie to gwarantowało im przetrwanie.
Naturalnie, ale kiedy wbijesz gwóźdź w ścianę, odkładasz młotek do szafki, a nie chodzisz z nim zadowolony przez resztę życia. Każda sytuacja wymaga innego zestawu umiejętności, Bruno.
Mars! Tak nazywał się bóg wojny.
Wow.
Będę się zbierał. Przegrałem zakład i muszę walczyć z dwoma lwami w przerwie między walkami.
Oj, przykro mi to słyszeć. Czyli możliwe, że widzimy się dzisiaj po raz ostatni.
Mam szczerą nadzieję, że nie, ale gdyby tak było, ucałuj ode mnie swoją żonę, dobrze?
Oczywiście. Co? Broń się!